Słuchajcie, wideo jest w pół do piątej rano. W pół do piątej rano, a ja dokonałem czegoś, co jest niemożliwe. Patrzcie. Jest Silver 1. Koniec dzbana Damiego Sport HD. Całą noc poświęciłem. Zostało mi jeszcze 5 meczy, więc jeszcze jest szansa na G3, także nie będziemy rezygnować. Także jest w końcu S1. Nie mogę w końcu nazwać. I naprawdę jeden zawodnik zasługuje u mnie na wielki props. Jest to Van Bergen, który z ławki robił niesamowite rzeczy, więc masakra, masakra. Ciężka noc, ale warto było. Także łapeczka w górę dla mnie za to, że udało się w końcu S1 wbić. Macie tutaj czarno na białym, żeby nie było, że ja tutaj ten. Jest tutaj mój herb, ikony juniora, także pięknie, jeszcze raz pięknie i jeszcze raz pięknie. Pozdrawiam i życzę miłego weekendu i powodzenia w FUT Champions.